Witam Was, moi kochani, w kolejnym moim filmiku, w którym opisuję swoje hobby, prezentuję jakby swoją osobę i w tym filmiku chciałbym Wam pokazać, zaprezentować kolejny mój kamień. Mm. Nie wiem, czy dobrze go widzicie. Postarałem się, żeby to wszystko było dobrze oświetlone, ale nie wiem, czy jest, bo pewnie wy potem będziecie widzieć to lepiej na ekranie swoich monitorów. Mm. Kamień jest taki niewielki, można zobaczyć. Tutaj od dołu ma takie wcięcie, jakby dziób pelikana wygląda, albo czapka Raxa Hunta. Można zobaczyć, ona tak jakby do góry tutaj jest zaostrzona. Taki ostry jest, jak to tam Eskimosi te pranie robili, co przecinali nitki na przykład. No to i wiadomo, na tam programach telewizyjnych, jakiś tam nie Discovery, tak Discovery. A generalnie z drugiej strony to wygląda tak samo jak z pierwszej, tylko odwrotnie. Oprócz tutaj takiego lekkiego wcięcia dołka, który jest. I pewnie już jak się domyślacie, chcę wam powiedzieć, dlaczego ten kamień jest wyjątkowy. Bo znając życie, oglądaliście poprzednie moje filmiki i domyślacie się, że po prostu będzie rzecz o tym, o wyjątkowości tego kamienia. O, zachowałem go sobie na pamiątkę, kiedy to w Holandii byłem na takich jakichś wakacjach i pierwszy raz jadłem tam kaszankę ze słonia w takiej tureckiej restauracji. Co prawda właściciel mówił, żebym tego nikomu nie mówił, bo słoni jakby nie wolno jadać, one mają te kły, co ich tam zabijają, bo wiadomo, że tam wierzą w to, że one tam, te kły powodują jakieś szczęście, nieszczęście, tam działają na nadnercza, wydzielają jakieś tam endorfiny te nadnercza i się człowiek wtedy cieszy. I dlatego właśnie ci ludzie z Afryki kupują ten i tam sprzedają potem w tych sklepach, nie sklepach, jak to w Stanach, potem wiadomo, że to jak, jak na filmach, nie? To, to jest, to jest jak na filmach. I ogólnie chodzi o to, że słonie są pod jakąś taką ochroną. Może YouTube'em właśnie usunie mój filmik, trochę ryzykuję właśnie, no ale przyznaję się do tego, że właśnie jadłem kaszankę ze słonia. No, wiem właśnie, że mogę mieć problemy z policją, no ale no co zrobić, no wiadomo, jak się je kaszankę ze słonia, a, a ona jest smaczna, a jeszcze przychodzi do tego, że trzeba przedstawić kolejny kamień z mojej kolekcji, prezentując swoje hobby, no to prezentując go trzeba umieć się do tego przyznać przed samym sobą, nawet że popełniło się ten błąd i zjadło się tą kaszankę ze słonia. To tyle, więcej szczegółów nie będę ujawniał, gdzie to było, jak to było, ale powiem wam szczerze, że kaszanka ze słonia bardzo mi smakowała. I to tyle, mam nadzieję, że wyjaśniłem wystarczająco, dlaczego ten kamień znalazł się w mojej kolekcji i dlaczego jest wyjątkowy. Pozdrawiam was serdecznie.